Dzień dobry moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zasyp, czyli wszystkie te górki z piachem, które przyjechały do majstra na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni, zostaną zasypane. Jest tutaj, nie chcę was skłamać, ale chyba z piętnaście wywrotek, takich e, około piętnastu metrów sześciennych.
piętnaście.
Generalnie koszt takiego piasku majstra wyszedł siedem i pół tysiąca złotych, tak więc wszystko to pójdzie teraz w ziemię i zostanie zakopane. Dzień wczorajszy był dosyć takim e, robotnym dniem, mimo tego, że my dużo nie robiliśmy, bo przyjechała firma do majstra i założyła gruntowy wymiennik ciepła, tak więc majster już będzie na dniach montował film, żeby po prostu w nim jak najwięcej wiedzy wam przekazać odnośnie tego gruntownik, gruntownego wymiennika, ale ogólnie tutaj będzie cały system chłodzenia, który sprawi, że w najgorsze upały będziemy odczuwali chłód i czyste powietrze, bo zostanie ono przefiltrowane przez zeolit, nie mylić z zoofilem. Taki kamyszek, który generalnie odpowiada za to, żebyście mieli dobrą wilgotność i e, właśnie e, temperaturę w domu. A my dzisiaj właśnie widzicie te trzy pola i one będą musiały być zasypane. Jest godzina ósma jedenaście, za chwilę przyjedzie koparka. W pierwszej kolejności zaczniemy sobie oczywiście jeszcze bloczki jakieś wywalać. E, zaczniemy sobie tutaj e, od zewnętrznej części, bo pamiętajcie, że najważniejsze, żeby zaoporować sobie po prostu najpierw fundament z zewnątrz, delikatnie, nie? Dopiero potem wrzucamy sobie wszystko do środka. Chodzi o to, że my będziemy środek zagęszczać. W momencie, gdybyśmy nie zaoporowali sobie ścian z zewnątrz, w momencie rozpychania skoczkiem albo jakąś płytówką jest duże prawdopodobieństwo, że wam ścianę wypchnie. Tak więc pamiętajcie, najpierw zaoporujcie sobie e, ściany zewnętrzne, a dopiero potem możecie to wszystko ubijać. Jak widzicie, będziemy musieli pozbyć się tych e, palików zastrzałów. Po prostu one są tutaj postawione z tego powodu, że chyba dwa tygodnie ten fundament po prostu stał w tym e, stanie i to zostało wykonane dla bezpieczeństwa, żeby po prostu nic złego się z tym nie stało, albo żeby ta folia kubełkowa pod wpływem ciepła nie zwaliła nam się na zewnątrz. Tak więc zaraz to będziemy usuwać i zakopywać.
Dzień dobry, proszę Państwa, jeszcze się z Wami nie witałem. W momencie, kiedy z tyłu za nami pracuje operator koparki, my mamy chwilę czasu, żeby dokonać ostatnich poprawek. I tak jak możecie zobaczyć, są tutaj aroty siedemdziesiątki piątki, specjalnie na przepust pod ławą fundamentową dla rurki. Nasza rura czterdzieści, więc spróbujemy to przepchnąć. Jeden przelot jest bez arota, zobaczymy jak pójdzie. Drugi jest, znaczy bez pilota, drugi jest z pilotem, więc zobaczymy jak bardzo ta rura się podda. Może się nie poddać, ale jeszcze nie jest zakopane, dlatego... O kurwa.
Żeby się wyprostowała.
O!
Ej, kurwa.
I co, majster? Łatwo było?
Bardzo łatwo, zobaczcie, aż cały jestem mokry. Ale to nie od tego, tylko od czegoś innego.
A, za mało kurde rury kupił. Zobaczcie.
Pamiętajcie, najpierw y, te rury, potem zakop, bo potem będzie problem.
Patrzcie, zobaczcie, zobaczcie ile on kupił rury. Ile trzeba było uciąć za rok. Także budżetowa ta, budżetowa ta kurde budowa.
No, bo, bo ja nie wiem jeszcze wszystkiego, jestem za młody.
No tak. Tak więc moi drodzy, z cyklu przeżyjmy to jeszcze raz. Dla wszystkich tych, którzy są przed zasypem fundamentów, objaśniamy co i jak. Generalnie do zagęszczenia fundamentów używamy zagęszczarek. Może być to zagęszczarka tego typu. E, jeśli mamy dużo czasu, zagęszczarka, która ma trzysta kilo, pięćset kilo, bądź przy użyciu skoczka drogowego. E, wykonujemy to warstwowo, tak żebyśmy po prostu mieli możliwość e, dobrego zagęszczenia, żeby to wszystko, co jest na samym spodzie, było również zabite, a nie tylko góra, a dół będzie luźny. Tak więc dlatego sypiemy to na dwa, trzy razy przy użyciu oczywiście ciężkich zagęszczarek. Jeśli byśmy się zdecydowali na użycie takiego sprzętu, które nie przekracza stu kilogramów, no to wtedy najlepiej sypać dziesięć piętnaście centymetrów, ubić, dopiero wsypać, zagęścić, wsypać po dziesięć piętnaście centymetrów. Wiadomo, że wynika to wtedy fakt z tego, że będziemy musieli yy, przeznaczyć na to znacznie więcej czasu. My przy użyciu skoczka, który ma małą powierzchnię, ale mocno łupie, w dwóch, maksymalnie trzech warstwach powinniśmy sobie yy, z tym poradzić. Taka podpowiedź dla Was, jakbyście mieli coś takiego wypożyczać, najlepiej gdybyście sobie zgrali na przykład operatora koparki, który ma akurat również do, wypoza- do wypożyczenia na przykład taką zagęszczarkę albo skoczka i Wam go przywiezie. Odpada Wam tu wtedy czas na przyjazd, musicie ciężki sprzęt mieć na czymś przywieźć, jakiś duży samochód albo przyczepa, tak więc możecie to zamówić w pakiecie. My zaraz odpalamy, w pierwszej kolejności przejedziemy sobie e, tą małą płytówką, tylko po to, żeby sobie wiersz, wie, e, pierwszą warstwę trochę ubić, bo wtedy skoczek nie będzie wam tak tonął i łatwiej wam wyjdzie, wiecie, żeby nim pracować. Tak więc zobaczycie zaraz, jak wygląda to w praktyce.
Z racji tego, że w tej ostatniej, w tym ostatnim polu jest gruntowy wymiennik ciepła, musimy to zasypywać tak delikatnie, więc koparkowy najpierw łyżką nam troszeczkę delikatnie sypał piasku. My sobie tam podrzuciliśmy pod te wszystkie rury, a teraz delikatnie zasypujemy te, żeby po prostu ich nie zgnieść. Delikatnie później będziemy zaklepywać zagęszczarką i tutaj pewnie będziemy klepać po prostu mniejsze warstwy po trochu, a nie będziemy tutaj przynajmniej tych początkowych warstw bić skoczkiem, żeby nie zniszczyć całej tej pracy, która została wykonana wczoraj. Także dzisiaj pięknie, ładnie, warstwowo będziemy to zaklepywać, żeby się tutaj nic nie uszkodziło.
I proszę Państwa, mamy to, mamy zrobiony zasyp teraz koparkowy, to znaczy pan operator koparki jeździ, jeszcze rozrzuca pozostały piach, który został, bo tutaj do fundamentu weszło trzynaście wywrotek piachu, e, czyli, czyli trzynaście wywrotek, nie pamiętam ile, no czteroośek, dwadzieścia ton mniej więcej jest na tej czteroośce.
Cztery osiek. Ale na kwicie jest dwadzieścia pięć.
No, ale pan koparkowy nam powiedział, że to jest mniej więcej dwadzieścia. I tutaj jest troszkę mniej, tu jest troszkę więcej, więc jutro jak będziemy ściągać plan, to będziemy przerzucać stąd tutaj. No i jutro też będziemy robić kanalizę. Poszło sprawnie, duża była ekipa, bardzo wszystkim dziękujemy, bo oczywiście zawsze było nam łatwiej i każdy...
Dzisiaj było rodzinnie.
Tak, dzisiaj było rodzinnie, była siostra chłopaków, był szwagier, był pan Jarosław, czyli nasz sąsiad. Więc poszło sprawnie, przyjemnie, w miłym towarzystwie. My mogliśmy też chwilę sobie też odpocząć, bo ktoś mógł nas zastąpić. No i myślę, że to na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę. Zapraszamy do kolejnych fascynujących odcinków. Pewnie zrobimy już taki porządny odcinek z kanalizacji, bo mamy chyba o, tylko od Jarka, ale też chyba taki nie do końca, więc postaramy się zrobić taki od A do Z w końcu pierwszy odcinek.
No, jeszcze na sam koniec powiedz, że ważne, żeby pozaznaczali miejsca, gdzie są te przepustki.
Tak, musicie sobie pamiętać, że no zasypiecie, to nie będziecie widzieć, gdzie są przepusty. My mamy tutaj zaznaczone kredą, tam gdzie po prostu mamy przepust na kanalizację, mamy tam, z tamtej strony, mamy z tej strony i gdzieś tam jest. W ogóle kanalizacja będzie szła przez wszystkie te ściany, więc będzie trochę kopania, ale będzie dobrze.
Jak majster dobrze policzył wysokości.
No, no to się okaże. To jest majstra dom, więc who cares?
Tak, tak więc oglądajcie przyszły odcinek, a będzie wam dane.
<laughs> Dokładnie.
A tymczasem na razie.